Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Return to Castle Wolfenstein. <laughs> Ja wiem, że jak ja to pewnie mówię, to to, to, to brzmi jak ble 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 ble. Dzień dobry. A! Ja, cze, cze, czekaj, a jak się napiję? Ach, to stamina. A ja myślałam, że nie wiem. Dzień dobry. Dobra, pokaż to. Ja to muszę posprawdzać, bo w ostatnim odcinku nam się nie udało, bo ja tam nie wiem, jak się wchodzi po prostu. Mówi się trudno. Tak, no i co? No i ogólnie to mogę stąd iść. Proszę mnie wypuścić. Ej, wiecie co? Ja podejrzewam, że tutaj to będzie... Aaaa! Ej, co się stało? Konie oknem. Żeby takie drzwi tu. Dobry. What? A ja też tak krzywo mogę biegać? Chwila. Nie mogę tak biegać. Nie wiem, mam czekać, aż oni przyjdą? Nic się nie dzieje. Wszystko jest w porządku. <gasps> Już tu przyjdzie, jednak nie jest. On strzelał. Chciałam powiedzieć, że nie wiem, czy w ogóle trafiłam, no ale okej. Czekaj. Ale bo tak, ja podejrzewam, że ja się tu będę jeździć i tak dalej. Coś tu włączyć, nie? Już jestem, przybyłam. Proszę mi to wszystko oddać. Ja wam mówię, to tu po coś jest. Po coś to tu musi być. Czujecie? I potem ten, tam siedzi jakiś snajper i sobie się zastanawia, co ten dureń robi? Po co on wybija te szyby? Co one mu zrobiły? Nic. To tyle? Dobra, to sobie zjem, nie? Gdzie tu są jakieś dziwne rzeczy do znalezienia?
Hmm. Dobra, to zrobisz. Szczeliłam, szczeliłam. Teraz idziemy tu. A normalnie zejść nie umiesz. No! To to nie jest wybuchowe? Ja zaraz umrę. Ale ja się pytam, to to nie jest wybuchowe? Teraz? To możesz mi naskoczyć. A wy jakąś broń mieliście, nie? Jest jeszcze broń wysadziłam. No nie mogę, Boże święty. No po prostu nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Granat mam cały, tak? A co to? O, da się rozwalić. Niesamowite. Nie, nie, nie. Tego nie chcę. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ty! Ale ja widzę tu. Dobra, to spróbujemy tym. Serio, myślałam, że się da. No co zrobisz? Dzień dobry. Jedziecie już? Ja pierdzielę! To dziwne! Aaa! Jestem obrotową... Czekajcie. Obrotowa wieżyczka. <laughs> O, oni tu już jadą. <laughs> O matko. Ale normalnie aż mi się w oczach zakręciło. O masakra. Jakie fajne. <laughs> Wszystko tu mamy. Dobre, dawaj to. Tylko tutaj się nie da... Co się nie da? Kucać. Już powinieneś leżeć, hopie. Proszę mi tam nic nie naciskać. Proszę nic nie naciskać. Żadnych alarmów ani nic, bo szczerze powiem, że już mam serdecznie dość tych waszych alarmów. Biedne okno wyrąbało. Można tu? Nie można.
Ale tu można. I teraz tak. Korzystaj z tej drabiny tak jak się należy. W jakiś dziwny sposób, na przykład spaść. Otwórz to. Jeszcze trochę i będę jak Rambo. A tu czegoś nie ma? Wiecie? Każdą dziwną ścianę trzeba zrobić. Powiedzcie mi, co to są te szare knefle tutaj na, pod moim pistoletem, bo nie kumam. Zamknijmy sobie to na wszelki wypadek. O! Już spadnę. Dobra, i tutaj będzie teraz jazda. Już? No i co? Tak nie można strzelać. No. Strzelam! Co to? Nic się nie dzieje. Wszystko jest w porządku. Ja tu tylko wpadnę. Granaty chyba wszystkie mam ja. Mam. piętnaście granatów. Powiem, no zaskoczona. Tutaj mamy czym strzelać. Gdzie jesteś? Ty będziesz mnie tu celował? Kończ. Kończ i oszczędź se wstydu. W ogóle nie rozumiem, po co trzeba tak długo nawalać do tego. Ludzie złeci, to powinno być pyk, pyk i... Zderzyłam się z rzeczywistością. I ja? A tu mogę wyjść? Mogę wyjść? Mogę wyjść? Mogę. Dobrze. Dziękuję. I poproszę. Ty, ale weź właśnie tutaj jakieś przejście dziwne czy coś takiego. Ja wiem, że tu, ale wiecie, ja cały czas myślę o tych secret roomach i normalnie spędza mi to sens powiek. Po prostu.
Hop. Tada. A ja nie umiem kucać. <laughs> Serio, nie umiem kucać. Pod C? Matko, to wymyślił. <laughs> Nic się nie stało. Nikt nikogo nie widział. Nikt o nikim. Ty, a jednak słyszeli i widzieli. Uciekaj stąd. Kucaj. Widzieliście to? Jestem pod wrażeniem. Gdzie się ryjesz z tym małym pistolecikiem? Coś jeszcze? Ej, ale normalnie jestem pod wrażeniem. Odkopał mi to. Może ty w życiu. Dobra, coś tu jeszcze jest? A! Tu coś na pewno musi być. Na przykład krzesło. Ja jestem pewna, że ja trafiłam kilka razy. No wiesz, kobiecie za... Nie mam tego kiedy.
Tram Guard Station report. Tram Guard Station, what is happening?
Yes, Lieutenant Ruger here. Situation under control.
Ja, situation under control.
And the American?
Dead.
Excellent. Village Guard Station out.
Ty. Z której strony? Dobra, na szybko. Tutaj trzeba porządek zrobić. No. Póki tu jeszcze nikt nie łazi. Tu coś nie ma. Coś w murze, w czymś tam, ale tu też nic. Tu się drzwi otworzyły. Tak, tak. Następny jakiś komendant. Patrzcie.
To jest normalnie ciekawe, że kurde, ja tu nic takiego nie widzę, co by można było. Może nie ma. Bo kto by tu co chował, nie? A się okaże, że było pięć, a my nie mamy nic. Czekajcie, bo tu na górę jeszcze chcę wleźć. Może tu coś będzie. O. No weź. O, jak się stara, specjalnie łazi.
Don't shoot, I'm Kessler.
Jest! Nie ma. Tak! A ja tak łaziłam i szukałam. Siema, Kessler. Ty, to ty tutaj im powiedziałeś.
Follow me. We must get you inside the village.
Ciekawe. Hmm. Okej, ale Dark Secret i Village zrobimy sobie w następnym odcinku. Więc pa! Mam nadzieję, że wam się podobał. Pa!